Jo, siemanko, z tej strony Diabellek podłoga jedenaście. Dzisiaj sobie gramy z moją siostrą. Przywitaj się.
Cześć.
No, Julka już, Julka już za chwilę dołączy do Joby, bo Julka, Julka dwadzieścia jeden, ona jest. Za niedługo założę swój własny kanał, więc będę polecał bardzo go na filmach. Bardzo, bardzo. Do tego teraz sobie będziemy pykać w Brawl Stars. Mam nadzieję, że takie filmy wam się podobają, bo mam nadzieję, bo te filmy są bardzo fajne, czasami są bardzo śmieszne, więc jak chcecie sobie, chcecie sobie poprawić humor jakoś, chcecie sobie poprawić jakoś humorek, to możecie wejść na mój kanał, będziecie mieli tam, wiecie, będziecie mieli tam dużo fajnych i śmiesznych rzeczy, więc bardzo polecam. Na, na kanał, na kanale Julka dwadzieścia jeden też będą bardzo fajne rzeczy i też na przykład będę tam ja występował. Mówiła mi Julka, Jula, moja siostra, mówiła mi Jula, że ten, że głównie będzie nagrywać Brawla i Tokebokę, więc bardzo zapraszam na to, na kanał jej. Kanał jej bardzo fajny jest, naprawdę, bo widziałem jej początkowe filmy. Naprawdę to jest mega fajne. Właśnie Julka sobie wybiera postać. Julka nie dopiero zaczyna z Brawlem, znaczy no miała już kilka kont, które straciła. Ale Julka teraz na nowo zaczyna z Brawlem i <clears throat> my będzie się znowu odbijała. Ja oczywiście mam yy, trzynaście tysięcy, no tak wygląda moje to. Moje, no kurczę, dzisiaj net zacina, więc dzisiaj chyba nie nagramy filmu. Tutaj jest moje konto. Zwycięstwa jednoosobowe solo czterysta sześć, zwycięstwa dwuosobowe duo czterysta czterdzieści, zwycięstwa trzy na trzy tysiąc sześćset sześćdziesiąt, najwyższe pucharki trzynaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt cztery. To oczywiście moje rangi, mam bardzo dużo dwudziestych i mam dopiero jedną dwudziestą szóstą rangę. Chcę sobie bardzo ubić na Edgarze dwudziestą trzecią. To był taki film organizacyjny po wakacjach. Teraz niestety filmy będą się pojawiały trochę rzadziej, ale na pewno nie będę was zawiadał, nie będę was, no wiecie co, nie będę was rozczarowywał, że że nie będzie filmów na kanale, więc zapraszajcie mnie. Tutaj macie mój kod Q R, proszę bardzo. Znaczy jaki kod Q R? Przepraszam, tu macie moje monst-, Monster z Diabelek. No bo macie też mój kod Q R, proszę bardzo, możecie mnie zeskanować, ja was dodam do znajomych. Jeszcze chwilkę poczekam, żebyście sobie mogli zeskanować i już. Oczywiście Julkę też pokażę tutaj, bo mamy ją znajomych. Proszę bardzo, profil Jula, Arginat Jula dwadzieścia jeden. Proszę bardzo, możecie ją zapraszać też. Ona będzie chyba chętnie przyjmowała zaproszenia, prawda?
Mhm.
Prawda? Będą, będziecie mogli zaprosić też Julę. Moich innych kumplów nie pokazuję, bo nie wiem, czy będą oni chcieli akurat, ale nie wiem, ale nie wiem. Możemy, możemy sobie popykać razem. Jutro będzie, jutro będzie coś takiego, że jak się uda, to jutro będziemy mieli coś takiego, że po prostu wam wyświetlę mój kod Q R na filmie. I kto pierwszy, ten lepszy. Będę czekał na zaproszenia i będziemy mogli sobie ła-, razem pograć. Będzie to aktywne przez... Yy, przez ile, Julka, może to być aktywne?
Yy, przez chyba dwa dni, chyba nie wiem.
Przez dwie godziny, powiedzmy. Przez dwie godziny to będzie aktywne.
No.
Przez dwie godziny. Więc przez dwie godziny będziemy mogli sobie pograć w rankingowy. Proszę bardzo, w ranking. Popykać sobie w duo, solo, w te nowe mapki od SpongeBoba. Wszystko, co tylko będziecie chcieli. Naprawdę, wszystko. Więc yo, yo, yo elo. Dobra, no żartowałem, oczywiście żartowałem.
No.
Nic nie widzieliście? Hmm. Wcale tam nie mam klauna i łapki w dół. Nic tam nie ma. Dobra, zagrajmy sobie jedną rundkę. Zobaczmy, jak to będzie działać. Wezmę sobie jakąś niską rangę, bo nigdy z moim netem nie jest nie wiadomo. Zagram sobie Janet. Dobra, zagram sobie Janet. Zobaczmy. A mi się wydaje, że będzie bardzo lagować.
No mi też, ale będą chociaż bambiki.
O kurde, czemu ja wziąłem Janet?
Pewnie.
Ja chcę na nią wbić rangę. No i jesteśmy w S A S. Czemu ja wziąłem takiego sasa jeszcze na tą rundę? No nie wierzę. Piu, piu, piu. Ja nie mogę. No jeszcze ten debil. No i ona strzela.
Nie, Poco Loco mnie zabił. Dobrze, że wziąłem niską rangę. No widzicie sami widzowie, że filmu nagrać nie mogę, bo słabe warunki są. Dobra, to do zobaczenia następnym razem. Cześć!